Przenoszenie panny młodej przez próg to zwyczaj z czasów starożytnego Rzymu. Rzymianie wierzyli, że w progu domu mieszkają złe duchy i demony. Młoda żona wchodząca do nowego domu mogła je potknąć się o próg, co uznawano za zły omen dla małżeństwa. Dlatego pan młody wnosił swoją żonę na rękach, chroniąc ją przed złymi mocami. Istnieje też inna teoria. W czasach porywania kobiet, kiedy mężczyźni dosłownie uprowadzali swoje przyszłe żony, kobieta oczywiście nie chciała wchodzić do obcego domu. Musiała być więc wniesiona siłą. Niektórzy historycy uważają, że chodziło też o symboliczne pokazanie, że panna młoda nie wchodzi zbyt chętnie do nowego domu, co miało udowodnić jej cnotę. Niezależnie od prawdziwego powodu, tradycja przetrwała tysiące lat. Dziś to po prostu romantyczny gest, choć jego korzenie są znacznie mroczniejsze, niż mogłoby się wydawać.